Nie ma już koalicji trzynastego grudnia w kształcie, jaki znaliśmy od trzynastego grudnia ubiegłego roku. Przestała istnieć na równo tydzień przed pierwszą rocznicą jej powołania. Dotychczas głównym zwornikiem tej koalicji była obsesyjnie wręcz podsycana przez premiera Donalda Tuska nienawiść do Prawa i Sprawiedliwości i lidera tej partii Jarosława Kaczyńskiego. Ale to właśnie postać Kaczyńskiego stała się powodem spektakularnego buntu dotychczas bezwolnych koalicyjnych marionetek, w wyniku którego rozpoczął się proces gnicia układu rządowego i już wkrótce polska polityka będzie wyglądała zupełnie inaczej. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego budujemy prężną społeczność polskich patriotów. Jest nas tutaj już ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, dla których polska kultura z jej bogactwem, a zarazem odmiennością zarówno od wschodu, jak i od zachodu jest źródłem tożsamości i inspiracji, a wspaniała polska historia, pełna spektakularnych wydarzeń i zupełnie niezwykłych postaci, stanowi źródło zbiorowej dumy. Drodzy Państwo, wszyscy, którzy podzielacie te poglądy, a jeszcze nie subskrybujecie kanału, bardzo proszę, zróbcie to, ponieważ ten ułamek sekundy, jedno krótkie kliknięcie jest kluczowe dla rozwoju naszego kanału i dzięki temu nasze komentarze, zawsze niezależne i zawsze z polskiego punktu widzenia, szerzej niosą się po YouTubie. Dlatego serdecznie proszę, subskrybujcie kanał. Drodzy Państwo, dzisiaj miała miejsce konwencja inaugurująca kampanię wyborczą Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski zapowiedział podczas tej konwencji, że jeżeli zostanie prezydentem Rzeczypospolitej, to jedną z pierwszych ustaw, jakie podpisze, będzie ustawa o języku śląskim. Mówił to na tle biało-czerwonych flag. Ten polityk, który tak bardzo lubił się otaczać flagami niebieskimi w złote gwiazdki, wśród których z rzadka pojawiały się biało-czerwone, teraz pozuje na polskiego patriotę, ale zarazem jakże wyraziście obnaża swoje prawdziwe intencje. Otóż język śląski to jest wymysł niemieckiego wywiadu B N D, który został stworzony po drugiej wojnie światowej, a ma na celu osłabianie związków Śląska z Polską, żeby docelowo ziemie te wróciły do Niemiec. Wiem, co mówię, ponieważ pochodzę ze Śląska i miałem w swoim życiu możliwość spotkania ludzi, którzy w większości już nie żyją, ale brali udział w powstaniach śląskich oraz byli ofiarami niemieckich represji podczas drugiej wojny światowej. Wszyscy ci ludzie mówili jednoznacznie: my doma zawsze godali po polsku. Dla nich nie było innego języka niż polski lub niemiecki. Oni wiedzieli doskonale, że ta polszczyzna, którą się posługują, archaiczna, z naleciałościami niemieckimi, Ale polszczyzna to jest ich największy skarb, który został przekazany przez ich przodków, a przodkowie ci przez siedem wieków żyli na ziemi oderwanej od Polski. Mimo to jednak ocalili swoją polską tożsamość, której najważniejszymi wyrazami były język i katolicka wiara. Dlatego jeśli Trzaskowski deklaruje już pierwszego dnia swojej kampanii wyborczej, że jedną z pierwszych ustaw, które, które podpisze, będzie ustawa o języku śląskim, to trudno o lepszy dowód na to, że będzie to polityk bardzo wierny dotychczasowej politycznej linii Platformy Obywatelskiej, linii służalczości wobec Niemiec. Wszystko to ma miejsce na zaledwie dzień po sejmowych głosowaniach nad zdjęciem immunitetu z posła Jarosława Kaczyńskiego. Te głosowania były wczoraj dwa i w jednym przypadku immunitet Jarosławowi Kaczyńskiemu rzeczywiście został zdjęty. Chodzi o jego fizyczny kontakt z człowiekiem, który się nazywa aktywistą społecznym, a który jest po prostu zwykłą łajzą. Jest absolutnie wyzuty z podstawowych ludzkich uczuć i który prowokował Kaczyńskiego między innymi słynnym wieńcem, na którym oskarżył prezesa Prawa i Sprawiedliwości o przyczynienie się, a wręcz o spowodowanie tragedii smoleńskiej. I Jarosław Kaczyński za kontakt fizyczny z tym kimś odpowie, ale już za zniszczenie wieńca, tego haniebnego, niedopuszczalnego wieńca nie, ponieważ w tym akurat sprzeciwili się Tuskowi jego koalicjanci, głównie z Trzeciej Drogi, ale nie tylko. Dlaczego tak zrobili? Czy nagle ruszyło ich sumienie? Nie sądzę, proszę Państwa. Na tym posiedzeniu Sejmu został również przyjęty najgorszy budżet w historii trzeciej Rzeczypospolitej. Budżet, który jednorazowo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie obarczony większym deficytem niż wszystkie budżety zarządów Prawa i Sprawiedliwości od lat, od roku dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W związku z tym nie będzie pieniędzy na bardzo wiele podstawowych usług społecznych. Polskę czeka fala zwolnień, fala zdecydowanego pogorszenia nastrojów społeczno-ekonomicznych, a to wszystko będzie oczywiście uderzało między innymi w kandydata Platformy Obywatelskiej na prezydenta, bo przecież będzie on w naturalny sposób łączony z tym, do czego doprowadza ekipa Donalda Tuska. Ale koalicjanci nie chcą przede wszystkim brać odpowiedzialności za dewastację ustroju państwa. Oni się zwyczajnie wystraszyli. Przede wszystkim Szymon Hołownia, który jako bardzo niedoświadczony polityk został zmuszony do kilku działań, które z całą pewnością mogą go wpędzić w bardzo poważne kłopoty prawne. Że przypomnę chociażby wygaszenie, bezprawne rzecz jasna, mandatów posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, co miało miejsce na początku roku.
Hołownia się wystraszył i ma świadomość, że był tylko narzędziem w rękach Tuska, narzędziem, które właśnie przestaje być potrzebne. W związku z tym Donald Tusk będzie chciał się Hołowni pozbyć, ale ten walczy o życie i postanowił się zbuntować. Wyrazem tego buntu był sprzeciw wobec zdjęcia immunitetu z Jarosława Kaczyńskiego za ten haniebny wieniec. Zdecydowana zmiana nastrojów społecznych, a mówiłem to już Państwu kilka razy, że od wielu tygodni żaden sondaż, co najmniej od piętnastego października, żaden sondaż opinii publicznej nie daje już większości parlamentarnej partiom, które tworzą obecną koalicję rządzącą, więc nastroje będą się tylko pogarszały. To oznacza, że zmiana układu politycznego w Polsce jest zdecydowanie bliższa niż dalsza, a w związku z tym uczestnicy koalicji trzynastego grudnia muszą się liczyć z odpowiedzialnością za te czyny, do których pchnął ich Tusk, a były to czyny związane z dewastacją ustroju państwa, z nielegalnym przejmowaniem instytucji, na przykład Prokuratury Krajowej, z wieloma innymi działaniami, których prowodyrem był Tusk, ale do których realizacji zmuszał swoich koalicjantów. I teraz ci koalicjanci, świadomi, że sytuacja znacząco się zmienia, postanawiają jednak iść po prostu po rozum do głowy. Mają w sobie jeszcze trochę instynktu samozachowawczego i w związku z tym wszczynają bunt. Teraz im bliżej wyborów prezydenckich, tym więcej będziemy takich wierzgnięć widzieli. Ten układ nie będzie już spójny, a sytuacja na polskiej scenie politycznej będzie zmierzała do radykalnej zmiany. Wiele wskazuje, że nastąpi ona tuż po wyborach prezydenckich, jeśli tylko wygra je przedstawiciel szeroko rozumianego obozu patriotycznego, obozu konserwatywnego, polskiej prawicy. I w związku z tym stawiam tezę, że piątek szóstego grudnia, dzień, w którym koalicja pękła, jest przełomowy i od tego momentu rozpoczyna się już ostateczny proces gnicia tego układu rządowego, którego nie łączyło nic poza niechęcią, a wręcz nienawiścią podsycaną przez Donalda Tuska w stronę Prawa i Sprawiedliwości i Jarosława Kaczyńskiego. Ten zwornik właśnie przestał istnieć. Jestem ciekaw, czy Państwo zgadzają się z moją diagnozą. Bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach. Kłaniam się pięknie i pozdrawiam.